Jestem dyktatorem, jestem Jaruzelskim. Czy pan mnie nie okłamuje? Polityka ryje beret. Okłamał mnie pan. To nie popcorn, ale miód na moje serce. Ojej, Hołownia na premiera. Sprzeciw. No panie pośle, no ile można? Apeluję do pana z spolegliwej natury. Pan się wszystkiemu sprzeciwia. Tak się nie da żyć, panie pośle. Sprzeciw wobec pana sprzeciwu. Teraz, a może pan sobie nie życzyć, panie pośle Czarnek? Panie pośle Czarnek, teraz ja mówię i proszę zająć miejsce. I za chwilę ten wniosek będzie głosowany, proszę zająć miejsce i nie zakłócać powagi Sejmu.
Panie marszałku, rotacyjny.
Panie ministrze dwutygodniowy, pan poczeka chwilę jeszcze. Oświadczenie wygłosi pan poseł Grzegorz Braun z Konfederacji. Tęskniłem, panie pośle.
Już cię więcej nie opuszczę, powiedziała bieda, panie marszałku.
Punkt dla pana, e, ale ten mecz jeszcze się nie skończył. Dziękuję, panie pośle Kaleta. Mam teraz inne zajęcia. Dla państwa informacji, pan poseł Kaleta wzniósł okrzyk Hołownia na premiera. Proszę się nie unosić, pani poseł. Ja się nie boję niczego, boję się o panią poseł. Teraz wystąpi niezrównany i absolutnie niepowtarzalny poseł Jarosław Sachajko, Kukiz piętnaście. Wnioski formalne. Jak zwykle zaczyna nie kto inny, tylko on. Zapraszam na miejsce. No chyba pan żartuje. <laughs> No chyba pan żartuje. Dziękuję za pana dobre rady. Pozdrawiam pana serdecznie. Proszę wrócić na miejsce i nie zapomnieć o tym, że został pan ukarany dzisiaj w czasie tych obrad za naruszenie powagi Izby. Przed Sachajko, zanim wejdzie poseł Sachajko z wnioskiem otwartym i przywita marszałka najbardziej otwartego Sejmu na świecie. Po lewej i po prawej. I wyźli, i wyźli. I wszystko do kitu. I nic, nic nie będzie, jak to głosił pewien niegdysiejszy kandydat z mojego rodzinnego miasta. To źle, to źle, wszystko źle. Wszystko źle, tylko my.
Usług ani teraz, ani za rok, ani nigdy.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Przedłużenie tego terminu wdrożenia systemu powinno być więc wykorzystywane do przygotowania zrewidowanego całego systemu doręczeń.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Chce pan przegłosować pięć minut? Panie pośle Tumanowicz, dla pana nie ma najmniejszego problemu. Głosujemy wniosek formalny pana posła. Nie mam dobrych wiadomości, panie pośle. Głosowało czterystu czterdziestu sześciu posłów, za dziewiętnastu, przeciw czterystu siedemnastu, dziesięciu się wstrzymało. Sejm pański wniosek odrzucił.
To, co robi w tej chwili Donalda
Przepraszam, niechcący, niechcący.
Tusk. Ja wiem, ja wiem, że to boli.
Odruchowo. Jacek Bogucki, ach, to moje przecież Podlasie. Pan poseł Jacek Bogucki, Prawo i Sprawiedliwość, w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Panie marszałku, Podlasie jest moje, bo ja tam mieszkam do dzisiaj, a pochodzimy tylko.
Moje też. Sorry, moje też. Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Na kra- za kraty albo na cmentarz. W dyskusji zawdzięczamy to fantazji pana posła Grzegorza Brauna, o czym sam mówił. Panie pośle Kaleta, jakie czułości w stronę pana posła Zimocha, jakie to piękne na tej sali.
Przepraszam, rzeczywiście. Panie pośle Suski, w jakim trybie znalazł się pan przed obliczem Wysokiej Izby? Ta obecność mnie cieszy, natomiast został zgłoszony wniosek formalny. Jak pan się pewnie orientuje, wystąpił już jeden z posłów jako przeciwnik tego wniosku formalnego. W jakim trybie chce pan wystąpić, panie pośle Marku Suski? Przyzwyczajenie. Drugą naturą człowieka. Wszystko to jasne. Bardzo dobrze. Marszałek Czarzasty, którego niezwykle wysoko cenię i też po ludzku bardzo lubię, mija się z prawdą w ocenie sytuacji. Jeżeli miałbym powiedzieć to mocniej, bez owijania zwyczajowo w takich sytuacjach bawełnę, kłamie.
Trąby do odwrotu z Waszyngtonu słychać. W drugim
Panie pośle, ale sejmowe trąby wskazują, że przekroczył pan czas już o minutę.
i w drugim punkcie.
Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp piąty podejmuję decyzję o wykluczeniu panu z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Informuję też pana, że zostanie przeciwko panu skierowany wniosek do prokuratury za zakłócenie obrzędu religijnego na terenie Kancelarii Sejmu. Ogłaszam pięć minut przerwy. Rozmawiałem dzisiaj z panem posłem Suskim, który powiedział mi, ponieważ długo się już nie spotykaliśmy, zapytałem go, czy tęskni. Odpowiedział, że zawiedziona miłość boli. Po tej deklaracji umówiłem się z nim natychmiast na spotkanie. Panie pośle, kiedy wyszedł pan na mównicę i powiedział pan, że pan zgłosi najdziwniejszy wniosek formalny, już podejrzewałem pana o naiwność, ale jeżeli liczy pan na dziesięć sekund ciszy na tej izbie, no to już chyba nie mam wątpliwości, że jest pan naiwnym człowiekiem. Ale jeżeli, jeżeli państwo chcecie, ja bardzo chętnie przychylę się do tego wniosku i proszę teraz państwa w ramach eksperymentu parlamentarnego o dziesięć sekund ciszy na wejrzenie w swoje poselskie sumienia. Panie pośle, jest dziesięć sekund ciszy na wejrzenie w sumienie. Dlaczego pan to bruka? No i widzicie, siedem, cztery, trzy, dwa, jeden. Chciałem dobrze. Może pan mnie obrażać dowolnymi słowami, panie pośle Suski, nie rusza mnie to. Panie, do Jaruzelskiego już mnie pan porównał, czekam, jak mnie pan znów porówna do Hitlera. Mógłby pan? Dziękuję bardzo. Proszę mi mówić, panie generale albo panie Wojciechu. Proszę zająć miejsce. Proszę zająć miejsce. Proszę opuścić mównicę. Panie pośle Suski, proszę zająć miejsce na sali. Słyszałem to, mówi pan to już czwarty raz. Dziękuję panu bardzo. Bardzo chętnie wysłucham pana i raz dziesiąty. Przyjąłem pana oświadczenie do wiadomości. Jestem dyktatorem, jestem Jaruzelskim i te wszystkie inne rzeczy, które już słyszałem od pana posła Suskiego, zmieszczą się w moim sercu. Wiecie państwo, ja nie, nie umiem już ukrywać po tych dwóch miesiącach i, i wy też chyba już wiecie, że ja mam specjalne uczucie do pana posła Suskiego.
My też.
E, Wczoraj przyszedł do mnie pan poseł Paweł Suski i pytał, czy to jego też obejmie, ale postanowiłem jednak pozostać wierny oryginałowi, w tym sensie, że pan Paweł Suski też jest oryginałem, to bezwzględnie jest wspaniałym parlamentarzystą. Natomiast pan poseł Marek Suski jest jeden, jedyny na, na, na polski parlament. Pan poseł Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę. Jakieś okrzyki westchnienie o religijnym podtekście słyszę.
Nie, panie marszałku, bo jest dwóch Kaletów w Sejmie.
A, okej, dobrze. To już teraz będę pamiętał, ale moje myśli biegną nieodmiennie w stronę pana Piotra Kalety. Mam nadzieję. Rozumiem, uczucie nieodwzajemnione boli, jak powiedział mi kiedyś wasz przedstawiciel poseł Marek Suski. Bardzo proszę.
Miłosz Kłeczek, Telewizja Republika.
Wiem, znam.
Cieszę się bardzo.
Jeżeli dzisiaj któryś z posłów rzeczywiście mówi, że nie wie, pod czym się podpisał, powinien być, pan być absolutnie bezwzględny w egzekwowaniu tego od niego. Posłowie powinni wiedzieć, pod czym się podpisują i zachęcam pana do dużej odwagi, choć pewnie nie muszę, w tym zakresie. Tak, posłowie powinni wiedzieć, pod czym się podpisują, niezależnie od tego, z której partii się wywodzą.
Dziękuję. Rzeczywiście nie musi pan zachęcać, bo wymagam od wszystkich posłów, żeby wiedzieli, pod czym się podpisują, panie pośle.
Cieszę się, cieszę się z tej zmiany.
A to nie żadna zmiana, panie marszałku.
A, to nie zmiana.
Nie, żadna zmiana.
A, to dobrze, bo wie pan, to w takim razie jakieś złośliwe plotki, nie warto dawać im posłuchu.
No. Tylko akurat tak wypada, że po tej stronie najczęściej posłowie nie wiedzą, pod czym się podpisują.
Tak, tak.
Ale cieszę się, że pan będzie egzekwował jako nowy marszałek. To, to jest naprawdę taka duża satysfakcja.
Będę z niezwykle, z niezwy... Wreszcie jest taki marszałek, który będzie to egzekwował, prawda? Ja też się z tego cieszę, z tej zmiany, która w polskim parlamencie się wydarzyła.
Myślę, że poprzedni też egzekwował.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Miłosz Kłeczek, T V P Info. No jestem w kolejce, kolego.
Czy musicie państwo chyba komitet kolejkowy jakiś ogarnąć?
Tak, bardzo proszę kolejne pytanie według kolejki. Tak, tak, jest tutaj komitet. Tak, tak.
<laughs> Jest lista nawet.
Tak, tak jest.
Dzień dobry, Bartosz Filipowicz, Fakty T V N.
Drodzy państwo, zaopatrzcie się w popcorn w, solidnie na najbliższy wtorek i środę, bo przypuszczam, że będzie się działo i dużo emocji, ale też i dużo dobra na koniec tego będzie.
Pan marszałek trochę tak na zasadzie żartów, żarcików powiedział, że żeby Polacy sobie kupili popcorn i oglądali posiedzenie Sejmu. Panie marszałku, ja bym sobie naprawdę bardzo życzył, żeby ta Izba bardzo ciężko pracowała nad bardzo poważnymi tematami, a nie nad tematami zastępczymi.
To nie popcorn, ale miód na moje serce. Co pan mówił o konieczności ciężkiej pracy w tej Izbie, o tym, że ta Izba powinna zajmować się problemami Polek i Polaków. Chciałbym tylko zwrócić uwagę pana premiera, że Izba nie pracowała od trzydziestego sierpnia do piętnastego listopada tego roku. A nie pracowała w związku z tym, że ostatnie posiedzenie poprzedniej kadencji zostało zamknięte przed kampanią wyborczą trzydziestego sierpnia, A współpracujący z państwa obozem politycznym, jak sam stwierdził pan prezydent, zwlekał miesiąc z daniem nam szansy na procedowanie tych ważnych projektów, o których pan przed chwilą wspominał.
Na YouTubie. Jest już ponad sto tysięcy subskrybentów i prawdopodobnie padnie...
Będzie srebrny przycisk.
No właśnie. I jest pytanie, czy pan ten srebrny przycisk jako szef Izby, marszałek Sejmu przyjmie?
Ja już raz byłem w programie, w którym był złoty przycisk, więc teraz przyjmować srebrny przycisk? No nie wiem, zobaczymy. Natomiast mówiąc zupełnie poważnie, ja się przede wszystkim strasznie cieszę i bardzo dziękuję tym wszystkim ponad stu tysiącom nowych subskrybentów, których kanał sejmowy pozyskał, bo to znaczy, że dzieje się to, co powinno się dziać. Ludzie naprawdę interesują się tym, co zrobili piętnastego października, chcą nas z tego rozliczać, chcą na to patrzeć. Cenię Bosaka, bo uważam, że to jest bardzo inteligentny polityk. Naprawdę. I to mówię sine ira, bez żadnych... On się strasznie szybko uczy, on chce się uczyć, on, on szuka wiedzy cały czas. Jest, jest takim gościem, z którym fajnie się czasami pospierać, a spieramy się cały czas na prezydiach Sejmu. I to też nie ma sensu, prezydium Sejmu złożone z samej koalicji rządzącej, więc jak PiS nie chce, no to dobrze, żeby on chociaż był. Natomiast no problem Brauna jest. Polityka, przepraszam, powiem to z mojego skromnego doświadczenia, ryje beret, naprawdę. To znaczy odkleja od rzeczywistości, jeżeli jest przedawkowana. Musisz być dobrze uziemiony, jak idziesz do polityki. To nie jest żyleta, panie pośle Ozdoba i panie pośle Matecki. Będziemy budowali stadiony, tam będzie dla was dużo miejsca, teraz jesteśmy w Sejmie, dobrze? Rozumiem ekscytację, każdy kocha i ceni pana posła Nitrasa, ale to później, dobrze? Dziękuję bardzo, trochę spokojniej. Panie pośle Ozdoba, ja widzę, że pan się męczy. Ale może by pan nas nie męczył. Dziękuję. Wszystkie nazwiska, mam nadzieję, się zgadzają. Później będą mogli pan sprawdzić, panie premierze. Zgadza się? Inwentarz? Stan? Nie ma Tuska. Wszystko to wina Tuska, natomiast jeżeli chodzi o Tuska, to mamy tutaj kolejną uchwałę, a raczej poprzednią, która została podjęta w dniu wczorajszym, także legitymacja jest pełna. Gratulacje, panie premierze. Bardzo serdecznie.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałem Państwu wszystkim życzyć wesołych świąt. Dziękuję.
To było najpiękniejsze, najpiękniejsze oświadczenie i najbardziej treściwe, jakie usłyszałem. Dziękuję, panie pośle. Wszystkiego dobrego, dobrych świąt. Panie pośle Macierewicz, byłem dzisiaj na spotkaniu z panem prezydentem i panem premierem. Pana nie zauważyłem, więc wybaczy pan, ale uważam, że co do tego spotkania i jego przebiegu jestem osobą bardziej kompetentną niż pan. Proszę zejść z mównicy, panie pośle. Ja nie odnajduję się w takim języku debaty, jaki zaproponował Robert Biedroń, nazywając mnie zresztą jeszcze w innym programie tchórzem w, i wyzywając od najgorszych. W, ja nie będę w żaden sposób ani wyzywał, ani w złośliwy sposób komentował słów Roberta Biedronia. A jak spotkam Roberta, to popatrzę mu głęboko w oczy I upewnię się, że będzie w stanie w twarz, a nie do kamery, powiedzieć mi jeszcze raz to samo, co był uprzejmy od kilku dni opowiadać w mediach. Witam też serdecznie w naszym gronie nieco nieśmiałego, ale jednak wciąż obecnego z nami pana wicemarszałka Krzysztofa Bosaka. Dzień dobry i serdecznie pozdrawiam. Jak widzę kolegę z prezydium, to nie mogę się powstrzymać, żeby nie powitać. Imponuje mi bezwzględność i zdecydowanie retoryczne pana posła, ale zwrócę uwagę panu posłowi, że to nie pan jest od wyznaczania zadań marszałkowi Sejmu. Przystępujemy do głosowania. Ojej, jakie rozczarowanie słyszę w państwa głosie, ale przystąpiliśmy już do głosowania. Marszałek rotacyjny zwraca uwagę panu już nie ministrowi, że czas mija. Te projekty będą procesowane w komisji w pierwszym czytaniu od dzisiaj. Od dzisiaj. Przepraszam. Procedowane, czy coś powiedziałem? Najmocniej państwa przepraszam, ale czasami słowo proces tak ciśnie mi się na usta, że nie mogę się powstrzymać. E, tak, oczywiście procedowane, mają państwo e, absolutnie rację. Panie pośle Matecki, rozumiem, że występuje pan na sali w charakterze billboardu. Czy dysponuje pan z pewnością właściwymi środkami, aby go sfinansować? Proszę teraz o zajęcie miejsca. Wczoraj wieczorem była, jak to się mówi w języku młodzieżowym, inba, że jakiś lobbysta pracujący na rzecz kogoś znalazł się w metadanych pliku tej ustawy. Okazało się, że jest to Bogu ducha winny pracownik Kancelarii Sejmu. Czy pan mnie nie okłamuje? Proszę spojrzeć w moje oczy. Czy pan mnie nie okłamuje? Jeżeli nie będzie pan mówił w sprawie zmian w składach osobowych komisji sejmowych, to będzie mi bardzo przykro. Bardzo proszę. Dostaje pan minutę.
Panie, Mar Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zmiany w składach komisji dotyczą również Komisji Rolnictwa. W związku z tym kilka słów o rolnictwie. Pan minister Kołodziejczak.
O nie. Dziękuję, panie pośle. Proszę się odwrócić do mnie i raz jeszcze spojrzeć w moje oczy, panie pośle. Okłamał mnie pan. Ja się nie boję naprawdę ani pani Kamińskiego, pana Kamińskiego, pana Wąsika, nikogo się generalnie nie boję. Ja nie chcę już wchodzić tu w, w refleksje teologiczne, kogo jedynie się boję. Natomiast jeżeli ktoś się chce spotkać, to w pewnym sensie jest sprawa teologiczna, ponieważ jest swoją żonę ubóstwiam. Zwiedzamy coraz dalsze rejony Drogi Mlecznej z panem, z refleksją polityczną pana prezesa Kaczyńskiego. Ja tylko współczuję niektórym wyborcom Prawa i Sprawiedliwości, którzy w tę kosmiczną podróż nie bardzo mają ochotę się wybierać. Przepraszam bardzo, czy, czy pan, który stoi tutaj na końcu sali, jest posłem? Jest parlamentarzystą, tak? Ja jeszcze nie miałem chyba okazji zapoznać się z panem posłem. W, bardzo się cieszę. Czujni. Przepraszam, pan jest parlamentarzystą czy nie? Rozumiem, że nie jest. To proszę opuścić salę.
Tak, z całą pewnością poprosimy Straż Marszałkowską o ustalenie, co tutaj się wydarzyło. Osoby, które nie są posłami, nie powinny znajdować się na sali obrad. Proszę, proszę się już, drodzy państwo, uspokoić. Zajmą się tym odpowiednie osoby. Rozumiem, że państwa ponosi odpowiedzialność za porządek na sali, ale naprawdę zajmie się tym Straż Marszałkowska i nasi współpracownicy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, otóż pan, który przed chwilą stał, pan Marek Wójcik, jest zarejestrowany jako lobbysta. Pytam się, co ten pan robił tutaj na sali, panie marszałku?
Panie pośle, natychmiast po sygnale, który uzyskałem od pana, poprosiłem Straż Marszałkowską o interwencję w tej sprawie. Funkcjonariusze Straży Marszałkowskiej wylegitymowali tego człowieka i zaraz po posiedzeniu Sejmu podejmę w tej sprawie stosowne czynności. Przedstawię państwu informację w tej sprawie. Rozumiem, że jest to niepokojące dla mnie również tak szybko, jak tylko uzyskam wiarygodne informacje od funkcjonariuszy Straży Marszałkowskiej. Rozmawiałem już z komendantem Straży Marszałkowskiej, czekam na jego formalną notatkę w, i na pewno w najbliższych dniach podejmę formalne działania. Ta osoba nie powinna się znaleźć na sali obrad. To nie jest żaden lobbysta, ale nie powinien się znaleźć na sali obrad. I zarówno on, i strażnicy, którzy do tego dopuścili, i posłowie, którzy w grupie tego pana tutaj wprowadzili, zostaną przeze mnie upomniani. W, czekajcie państwo na formalne, że tak powiem, kroki w tej sprawie, natomiast chcę powiedzieć, że potraktowałem tę sprawę bardzo poważnie. Zostały zabezpieczone nagrania z monitoringu i Straż Marszałkowska w tej sprawie dokładny raport na piśmie w najbliższych dniach mi przedstawi. Dziękuję bardzo, panie pośle.